Witam wszystkich bardzo serdecznie. Powracamy do Wolf Questa, jednak teraz już nie z ekranu gry, tylko już normalnie w grze. Muszę iść spać, bo nie mam tego, ale dobra, to sobie wchodźmy tutaj pod drzewko. Oj, oj, oj. Dobra. Kładziemy się spać. I w tym czasie będę mogła wam powiedzieć co nieco, co dzisiaj się będzie działo w rozgrywce. W każdym razie w poprzednim odcinku znaleźliśmy sobie partnera i zrobiliśmy pierwszego questa odnośnie upolowania jelenia. W dzisiejszym odcinku trzeba będzie ponownie skupić się na polowaniu, ale tym razem jesteśmy w okresie próbnym z naszym partnerem. Jeszcze raz położę się spać, bo widzę, że mi pasek bardzo mało się podniósł. Skupimy się na polowaniu z naszym partnerem, ponieważ to jest tak jakby kolejny etap w grze po prostu. Właśnie, miałam powiedzieć jeszcze o tym, że w momencie, kiedy zaczynacie już być ze swoim partnerem w Wolf Quest, czeka was jakby okres próbny w związku. Ale mi się zlagowało. Przez który przechodzicie właśnie z tym wilkiem, którego wybierzecie i patrzycie, czy on wam się będzie podobał, czy nie. Idziemy zobaczyć, co tu jest fajnego, zanim zaczniemy polować, bo trzeba też trochę pozwiedzać mapę, ponieważ w tej klasycznej wersji to wszystko wyglądało trochę inaczej, też tej mapy nie było. Mogę tu wejść? Mogę tu wejść, ale super. O, ale ekstra to wygląda. No, aż sobie przybliżę grę i zrobię tutaj zarąbiste zdjęcie. Momencik. Przepraszam za taką krótką przerwę. Prawdopodobnie no, ja tutaj przycięłam, ale musiałam sobie zmienić troszeczkę ustawienia graficzne, żeby to wszystko jakoś ładniej wyglądało. A gdzie mój partner w ogóle? Aha, dobra. Może ja sobie tutaj wezmę z nim, pobawię się. <laughs> Duch. <laughs> Może jeszcze tak? Też się tutaj poturlamy. O Boże, jak słodko. <laughs> Okej, dobra, w takim razie myślę, że czas by zapolować na jakąś sarenkę. No na jelenia raczej polować nie będziemy, bo myślę, że to jest bardzo słaby pomysł. Ale ubierzemy sobie za cel jakąś... One się nawet nas nie boją, nie? One mają totalną chillerę i utopię, bo wiedzą, że... No gdzie atakujesz mnie tu? Wyjazd! One mają totalną chillerę i utopię, bo przecież wilki nie zaatakują ich, nie? Gdzieś tu były sarny. Ja je widziałam. O, są. Dobra. Lecimy jakąś najsłabszą. Boże, te ścinki. No nie mogę ich przeżyć, ale niestety z tym na razie nie zrobimy. Dobra, bierzemy tą.
Nie wiem dlaczego tą, ale niech będzie. A czy mój partner mi pomoże, czy nie pomoże? Bo widzę, że się... O, ale dostałam skopa. Lecimy za nią. Staranowało mnie. Czy ja dogonię w ogóle tamtą sarnę? To mi się wyświetli, że... No dobra, lecimy za nią. Bo ona gdzieś tutaj biegła. Ja nawet nie wiem, która to była. O, to była ta. No. O nie! Nie! <laughs> Shiva! Nie zjeżdżaj z górki! No nie. To polowanie możemy uznać za niezaliczone. Ja nie wiem, jak ja teraz tam wejdę. Nie wejdę. <laughs> Ale przypał. No ekstra. Tutaj wejdę? Udało się. Jakimś cudem. No nie ma szans, żebym znalazła teraz tą sarnę. No nie ma po prostu szans. Gdzie ona pobiegła? Okej, włączamy węszenie i lecimy za nią. Jezu, przecież tu jest tyle... Co to? Kanapa! Nie, no świetne. A mogę na to wejść? <laughs> Ekstra. Dobra, ale musimy znaleźć tą sarnę. Nie. Gdzie one mogły się podziać? Tutaj? Albo tutaj? Musicie mi wybaczyć taki brak rozgarnięcia, ale jeszcze patrzę tutaj na moje... O, są! Na mojego specjalistę, który mi podpowiada, jak mam grać. Dobra, i teraz tak, teraz chciałabym znaleźć tą sarnę... Oj, oj, oj. Chciałabym znaleźć tą sarnę, którą atakowałam, bo... Myślę, że to jest nie do zrobienia. Dobra. Atakujemy pierwszą lepszą. Niech będzie ta. Albo ta. Za gardło. A czemu mnie inne atakują? Halo! To jest młoda? A to jest młoda, dobra. No to w takim razie jednak odpuścimy, jeszcze inną musimy znaleźć. No pomóż mi, pomóż mi, mój wilku drogi. Dziękuję ci bardzo. Młodych nie atakujemy, bo tylko problem z tym jest. Bo jeszcze nas dorosła atakuje i wtedy to już w ogóle jest nieciekawie. Okej, chwila odpoczynku. Aha, tu są... A nie, to są kojoty, na szczęście nie inne wilki, bo już by był przypał i musielibyśmy uciekać. Czy ona mnie atakuje? Czy ona jest poważna? Dobra, zaraz ją położymy. Już mam bardzo mało życia na szczęście.
Leży? Leży. Okej, udało się. Nie wiem, ile musimy upolować, żeby zaliczyło nam zadania w kwestii partnera, ale to się zaraz zobaczy. Dajcie mi chwilkę, ja sobie tylko przeczytam. Ogólnie rzecz biorąc, teraz wyskakuje nam powiadomienie odnośnie tego, czy chcemy zakończyć nasz okres próbny z tym partnerem. Ja go nie chcę zakończać, w sensie chcę go zakończyć i chcę, żeby był moim partnerem, więc wcisnę tak. Jeżeli ten partner wam nie odpowiada, możecie przedłużyć okres próbny albo możecie w ogóle odmówić, że nie chcecie, żeby był waszym partnerem. Ja się zgadzam. Zaraz go jakoś tutaj sensownie nazwiemy. Skoro moja samica to jest Shiva, jego nazwiemy Kiba. Jeżeli ktoś wie, skąd to jest imię dla wilka, to możecie napisać w komentarzach. Ciekawa jestem, czy ktoś będzie wiedział. Kontynuujemy. Okej. Super. Dobra, teraz sobie zjemy. A już chyba nie jest głodna. Wracam po krótkiej przerwie w nagrywaniu. Dobra, chyba nie bierzemy sobie nic na później, ale pozwiedzamy trochę mapę, ponieważ prawdopodobnie jeszcze w tym odcinku uda nam się przejść do drugiej mapy i zaraz wam powiem, o co w tym w ogóle chodzi. Tak naprawdę, żeby mieć tutaj szczeniaki, musimy właśnie zmienić tą mapę, czyli wyjść do... Tu jest sarna i tu jest sarna, a co to jest? Musimy wyjść do... Nie, to jest bizon. O matko. Musimy wyjść do menu i tam zmienić sobie mapę. Dopiero wtedy rozpoczynamy jakby okres życia wilka, w którym będziemy znaczyć swoje terytorium, szukać legowiska i powoli tworzyć rodzinę. Myślę, że tam będzie dużo ciekawiej. Aczkolwiek tutaj postaram się wam pokazać jeszcze parę ciekawych miejsc. Sama nie do końca znam tą mapę, ponieważ no, gra jest jeszcze we wczesnej fazie tworzenia i twórcy sami jakby bardzo mocno to podkreślają. Także nie wiem, czy znajdziemy tu coś jeszcze ciekawego. Królik! Bierzemy go! Mamy go. I będziemy go sobie nosić tak na czarną godzinę. Spójrzmy na mapę, gdzie pójdziemy. Ja jeszcze... Tu są terytoria wilków. No, raczej nie chcemy się z wilkami bawić, ale moglibyśmy tutaj się w te rejony zapuścić, ponieważ ja jeszcze tam nie miałam okazji być, ale najpierw może ja odłożę tego królika.
I pobawię się trochę z moim partnerem. Ponieważ, no właśnie, on potrzebuje tutaj po prostu chwili uwagi. <laughs> Ale słodkie to jest naprawdę. <laughs> Jak słodko. To zostaw tego królika! <laughs> Nie, no zabrał mi królika! Dlaczego? A, odłożyłeś go? Odłożyłeś, dobra. Przepraszam za tą krótką przerwę w nagrywaniu teraz znowu. Ale ktoś mi wszedł do pokoju. Widzę, że to nam w ogóle nie rośnie nam to serduszko w lewym górnym rogu. Trochę mnie to przeraża. Gdzie jest mój królik? On go gdzieś tu zostawił, co nie? Tylko gdzie? Czy on go wziął? Nie no, nie wziął. Tu gdzie on jest? No ja tutaj królika upolowałam, a on go zjadł? Czy co on mu zrobił? Nie no, ja ślepa jestem chyba. Dawaj mi mojego królika. Gościu. Halo? A mój królik? Mój królik. <laughs> No dobra, nie mamy królika, to jedziemy dalej. Mieliśmy się tam zapuścić troszeczkę dalej w mapę. Więc biegniemy. No kolejna ścinka, no naprawdę. Dobra, on biegnie z brzegu, ale powiem wam, że jestem bardzo ciekawa, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie. Może upolujemy to sobie? Albo nie. Czy w ogóle ma jakieś znaczenie, którego partnera wybierzemy? Dlatego, że ja już widzę pewną różnicę odnośnie... Obserwowałam kiedyś, jak moja siostra grała po prostu. I widzę pewną różnicę w zachowaniu mojego i jej partnera, który... Mój jakoś bardziej jest skory właśnie do tego polowania i tak dalej, a jej to tak nie za bardzo jej pomagał, także właśnie ciekawa jestem, czy ten charakter wilków się tutaj różni. Widzę, że właśnie na tej mapie to tak nic ciekawego nie ma za bardzo. Jakiś taki teren górzysty. Ciekawe, czy jest w ogóle takie słowo jak górzysty. <laughs> Pewnie nie.
Ogólnie za jakiś czas powinno nam wyskoczyć powiadomienie odnośnie tego, że powinniśmy już właśnie zmienić mapę, na której będziemy mogli wychowywać swoje szczeniaki. Nie wiem, w którym momencie się to pojawi. Wow, a co to jest? Co to jest fajnego? Jakaś szczepa. A to jest ogólnie łoś i może my go upolujemy? Znowu mi się ścięło. Spróbujmy go upolować. Może to się uda. Ale ja dostaję kopy od niej. 97! Przecież to się nie uda nigdy. Mam nadzieję, że mój partner nie zginie tutaj. Nie, to się nie uda. Przecież ja zginę. Nie, ja zginę. Idziemy spać. Chodź, wilku. Bez sensu. A jeszcze tylko tak tutaj... Troszeczkę z nim nawiążemy jakiś kontakt, bo bardzo mało mamy tego. <laughs> Ojej, przyszedł do nas, to super. No, ale chodź tutaj. Trochę tak pupą to tak niezręcznie, no ale... <laughs> Halo, chodź tu. Co tam jest? Królik? Si. Dobra, bierzemy go. Będzie jedzonko. Teraz wracamy do naszej przyczepy kempingowej i idziemy spać. Chyba w pysku go nie mogę mieć śpiąc, więc po prostu położę się obok i pójdziemy spać. A ja na chwilę utnę nagrywanie i... Czy on... Myślałam, że on go zje. A ja na chwilę utnę nagrywanie i dowiem się, co z tą drugą mapą. W sensie, jak zacząć dalej grać, już wam powiem, o co tutaj chodziło. Tak naprawdę na tamtej mapie nie mogliśmy przejść do trybu tworzenia rodziny, tak jakby. Ta opcja jest możliwa tylko i wyłącznie z tej mapy, którą postaram się wam pokazać najwyżej w następnym odcinku, ale w każdym razie jest to ta druga. Nie pamiętam jej nazwy, więc wam jej nie powiem. Ale tak, teraz już jesteśmy... Czy znowu ścięła mi się gra? Tak, ale już się ogarnęła. No nic z tym nie zrobimy, niestety twórcy powiedzieli, że ona na razie tak to niestety na razie będzie wyglądało.
Na tej mapie w tym momencie będziemy oznaczać swoje terytorium i tak dalej, i tak dalej, a potem przejdziemy pewnie do szukania legowisk. No i potem to już z górki pójdzie. O matko, jeszcze się skraszowałam. Co powinnam wam jeszcze powiedzieć, to to, że zmieniliśmy trochę wilka. Bo teraz już nie gramy Shivą, gramy Tempest. I sprawdźmy, jak jest tutaj z resztą terytoriów. Dobra, czyli musimy sobie po prostu teraz zaznaczyć swoje, no i tak to właśnie powinno wyglądać. Już przestało się ciąć? Dziękuję. Myślę, że to też ładujące się tekstury tak właśnie działają. Nie, poczekajcie, muszę coś zrobić z tymi przecinkami. Drodzy Państwo, jestem już tak zmęczona ogarnianiem tej gry, ale chyba chwilowo się udało coś tutaj zaradzić tym lagom ogromnym. Naszym zadaniem teraz jest znalezienie 15, właściwie to już możemy zacząć, oznaczenie 15 plastrów terytorium. Nie będę wam mówić, jak to poprawnie powinno się nazywać, po prostu to są plastry, ok? Plastry miodu, które musimy oznaczyć jako nasze terytorium. Kiedy będziemy mieć już 15, musimy znaleźć również 4 miejsca jako legowisko dla wilka. I dopiero wtedy będziemy mogli wybrać sobie legowisko, żeby zacząć powoli planować szczenięta. Jeżeli chodzi o tą wcześniejszą mapę, wcześniej zupełnie nie wiedziałam o tym, że nie można z niej przejść do Slough Creek. Dlatego no, nie byłam w stanie tego przewidzieć, ale teraz już ja wiem i wy będziecie wiedzieć na przyszłość. Tamtego wilka musimy niestety zostawić ze sobą. I będziemy grać teraz Tempest. Jej partner nazywa się tak samo jak partner Shivy, <clears throat> także w tej kwestii nic się nie zmieniło. Ten śnieg jest tak biały i ten wilk jest tak biały, że aż się zlewa. <laughs> Dobra, jak to z naszym terytorium jest? Mamy jedno, no dobra, no to lecimy dalej po prostu. Jestem w trakcie zaznaczania terytorium w sumie cały czas. Jeżeli chodzi o to, jak zdobywa się terytorium, no to oczywiście standardowym sikaniem, że tak powiem, no i wyciem. Jednak włączyłam nagrywanie, dlatego że w naszym lewym rogu, tam gdzie mamy również kompas i wszystkie potrzeby naszego wilka, pojawiła się taka jakby jaskinia, która...
Która, <laughs> przepraszam, jeśli coś słyszeliście, która informuje nas w tym momencie, że możemy tutaj znaleźć na tym terenie legowisko. I ono zazwyczaj oznaczone jest taką zieloną plamą. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie tego szukać. Przy okazji będziemy tutaj też oznaczać. Fakt, że gram w tą grę pierwszy raz w sumie, powoduje, że ja kompletnie nie wiem, co tutaj się dzieje i też ciężko mi jest się wypowiadać, kiedy ja po prostu nie wiem, czy ja zaraz nie zginę. <laughs> Tam jest jakaś duża, duża skałka. Więc zaraz pójdziemy ją sprawdzić, czy tam czasem nic nie ma. No dobra, oznakowane. Tutaj też sobie oznaczymy i lecimy zobaczyć, czy tutaj czasem nie ma jakiegoś legowiska. Coś latało? Czy mi się wydawało? Nie, chyba nie. Ojej, ale się zbagowaliśmy. No najgorsze jest to, że nigdy nie wiadomo, gdzie to może być. Może gdzieś tutaj, nie? Nie, jednak nie do końca. Oznaczmy sobie teren. Tutaj jakaś padlina, to w sumie nawet i dobrze. A tutaj? Nie, no tutaj też nie ma. O Boże. Co tu się wydarzyło? Szukamy w takim razie dalej i myślę, że wyłączę wam nagrywanie i po prostu pokażę wam, jak już znajdę gdzieś odpowiednie legowisko. Bo to bez większego sensu. Chociaż może, czekajcie, może tutaj coś będzie, chyba że to jest tu, gdzie już szukałam. Nie, no tu już byłam, nie? Nie, no raczej tu już byłam. A szkoda. Fajnie w sumie to wyglądało. No dobra, w takim razie widzimy się za chwilę. Drodzy Państwo, nowy update. Okazuje się, że wilk musi wykopać sobie leże, chyba że to jest jaskinia i znaleźliśmy tutaj sobie, najwidoczniej tutaj będzie można wykopać to. W dalszym ciągu oznaczamy teren i szukamy jaskiń i legowisk, ale myślę, że to by było na tyle z tego odcinka, bo też nie ma sensu, żebym lała wodę i tutaj przedłużała, kiedy tak naprawdę nic się nie dzieje i ciekawie to zacznie być dopiero w momencie, kiedy będziemy mieć szczeniaki. Zobaczmy, jak to z tym naszym terytorium. Okej, w takim razie jeszcze pójdziemy tam to pooznaczać.
Myślę, że do następnego odcinka ja już będę w stanie... O właśnie, znowu nam się to wyświetliło. Ja już będę w stanie... Tutaj pewnie będzie, jak zejdziemy. O matko, o matko, o matko, o matko. Ajajajaj, to nie jest dobry plan, wilku, to nie jest dobry plan. <laughs> Do następnego odcinka po prostu... Oznaczę już te terytorium, tyle ile potrzebuję. O dobra, jednak znaleźliśmy tutaj jeszcze jakąś... Ajajajaj, <laughs> ale się skraszował! Boże! Okej, udało się. W takim razie tutaj też jest... Tak? To ja to w ogóle oznaczyłam, czy nie oznaczyłam? Sprawdźmy. Sprawdźmy. Dobra, oznaczyłam. Udało się. W takim razie lecimy dalej oznaczać teren. W każdym razie ja już się z wami żegnam w tym odcinku. O, jeszcze ścinką się z wami żegnam, no ale po prostu milutko. <laughs> Taki pozytywny akcent na koniec. Zobaczmy, co one tu mają. Mają coś do jedzenia, więc jedzmy. W każdym razie to by było na tyle. Cieszę się, że wytrzymaliście razem ze mną. <laughs> Wszyscy, co dotrwali do końca. I zobaczymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i pa pa.